Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w piątek, 17 grudnia. Zapraszam na Jawor Express, który tradycyjnie rozpoczynamy od informacji epidemiologicznych. Jak podaje Ministerstwo Zdrowia, w ciągu ostatniej doby w Polsce odnotowano 20 027 nowych zakażeń. Z powodu COVID-19 zmarło 566 osób. W Jaworznie potwierdzono 75 nowych zakażeń, dwie osoby zmarły, 1303 przebywają na kwarantannie. Tuż przed Bożym Narodzeniem naród dzieli się grzecznie i pokojowo na dwie grupy. Jedni to zwolennicy choinek sztucznych, drudzy tych żywych. Każdy ma swoje racje. Jakie choinki wybierają jaworznianie?
Sztuczna. Dlaczego? No, może wygodniej, po prostu wygodniej.
Igły nie spadają.
Igły nie spadają i nie śmiecą. I tylko dlatego.
Tak jest.
Zawsze sztuczna w bloku, <laughs> niestety nie za bardzo.
Sztuczna raczej. Już człowiek się robi wygodny. Taka, co już jest ubrana, schowana, odkurzy się ją i postawi i jakieś stroiki ewentualnie z żywych iglaczków.
Mamy sztuczną od lat. Dawniej, jak dzieci były małe, była prawdziwa, duża, a teraz <clears throat> sami zostaliśmy z żoną, no to taka mała sztuczna jest.
Powinna być prawdziwa, ale no, z biegiem lat to odchodzi się od tego, bo jest wygodniej <laughs> sztuczną postawić. No.
Tylko stroik z gałązek, tak.
Ale z gałązek prawdziwych?
Prawdziwych, tak.
A co na choince?
Bombeczki, bombeczki, w tym roku białe. Łańcuch, no i światełka.
Różne, ale wracam do starych moich ulubionych jeszcze, nawet z dzieciństwa, po mojej mamie. Mam Mikołaje, takie dzieci w takich samochodzikach. <laughs> To są takie już antyki, <laughs> trochę zniszczone, ale mają swój urok.
Na tej w dużym pokoju to były zawieszone bombki fajne, szklane, lampki białe.
W Wigilię ubieracie czy wcześniej?
Wcześniej, wcześniej. Przynajmniej 2 dni wcześniej. Niektórzy to tam po miesiącu, bo to tak bywa, już widzę, że się w oknach świecą, ale to tak spowszednieje, a jak się przed samymi świętami, to ma jakiś inny urok.
Nie, wcześniej, wcześniej, bo tak, żeby przedłużyć ten okres świąteczny.
Zwyczaj ubierania drzewek bożonarodzeniowych przywędrował do Polski z Niemiec na przełomie XVIII i XIX wieku. Wywodzi się ów zwyczaj z niemieckiej tradycji ewangelickiej. Już w XVI wieku dekorowano tam świąteczne drzewka papierowymi ozdobami i jabłkami. Za współczesną, najdroższą bombkę świata uznaje się tę wykonaną z rubinów, 500 diamentów białego złota. Jej cena to równowartość 400 tysięcy złotych. Jej autorem jest zwykły artysta z Wielkiej Brytanii. Pytanie, ile kosztuje choinka, na której być może bombka zawiśnie.
Pozostajemy przy tematyce choinek. Zapytaliśmy pana leśnika Jerzego Siewiorka, jak pielęgnować prawdziwą choinkę.
Wprawdzie świąteczna prawdziwa choinka jest wyjątkowo urokliwa i przepięknie pachnie, ale za to opadają z niej igły. Jeśli jednak mały to problem, oto parę rad dla kupujących na Boże Narodzenie żywe choinki. Na początku wypadałoby wiedzieć, co się kupuje. Pan leśnik objaśnia gatunki iglastych.
Podstawowym gatunkiem jest sosna, to jest to drzewko. Następnym w kolejności świerk. Jest jeszcze jodła, której w naszych warunkach nie wycinamy jako choinki, więc tu jej nie ma. I modrzew, który gubi igły na zimę, więc też nie może być choinką. Poza tym jest jeszcze iglasty krzew jałowiec.
W zależności od tego, czy kupiliśmy choinkę ściętą, czy w przypływie fantazji choinkę z korzonkami w donicy, tak należy z nimi postępować.
W przypadku sosny nie ma to znaczenia większego, bo sosna bez względu na sytuację igieł w zasadzie nie gubi. Natomiast świerk powinien być od początku mieć dostęp do wilgoci, czyli albo w pojemniku z wodą, albo jakiś mokry piach, żeby po prostu nie utracił kontaktu, nie zaczął wysychać zbyt szybko.
Skoro już mamy choinkę w donicy, to za wszelką cenę należy o nią dbać, tak by przetrwała do wiosny i można ją było wysadzić do ogrodu. Smutny to widok, gdy na miejskie śmietniki po świętach trafiają ogołocone z igieł choinkowe kikuty. Może należy rozważyć zakup sztucznego drzewka. Nie opadają z niego igły i może być na wiele lat. Ponadto dla leniuchów wymyślono już ubrane choinki, a więc same zalety.
Grupa teatralna Kamila Bzykały zaprezentowała w sobotę 11 grudnia nowy spektakl teatralny pod tytułem Między niebem a niewiem.
Ja czuję zapach świeżej pościeli. Puk, puk, to opuchlizny stóp. Puk, puk, ten ostatni raz.
Całkiem nowiutki spektakl teatralny zaprezentowała w sobotę 11 grudnia grupa teatralna Kamila Bzukały. Artyści działają w Atelier Kultury. Bilety na sztukę wyprzedano co do jednego.
Widać publikę zafrapował nieco przewrotny tytuł Między niebem a niewiem. Nie od rzeczy więc zapytać scenarzystę i reżysera spektaklu Kamila Bzukałę, o czym sztuka jest i co z niej wynika.
Na pewno nie powiem, o czym to dokładnie jest, bo to jest niespodzianka, dlatego dla osób chętnych dowiedzieć się, o czym to jest, zapraszam oczywiście do nas. Dzieje się to, ta sytuacja, ta akcja dzieje się w dzielnicy, gdzie mieszkają bezdomni. Głównymi bohaterami są bezdomni. I mogę powiedzieć tylko tyle, że zobaczymy ich albo będziemy ich podglądać, gdzie rzeczywistość się spotyka z magią.
W obiegowej opinii praca nad rolą to takie szast-prast. Aktor coś sobie wymyśli i mamy rolę. Tymczasem sprawy mają się zgoła inaczej.
Praca nad rolą, nad wcieleniem się w kogoś, w szczególności jeszcze kim się nie jest, bo taka jest jakby chyba cała idea aktorstwa, odgrywamy postacie czy sytuacje, w których na co dzień się jakby nie znajdujemy, bo nie mamy takiej potrzeby, bo nie są zgodne z naszym charakterem, więc jest to ciężkie, ciężkie. Jeszcze jak też zależy od podejścia osoby, która tworzy, jakie ma wymagania, jaką swoją koncepcję widzi.
Zaciekawiło nas też to, czy ta zabawa w teatr to poważne przedsięwzięcie, czy może idzie też o sławę.
Są różne sposoby na zdobycie sławy i nie robiłbym tego tylko dla sławy, jeśli by mi się nie podobało, bo to jest po prostu męczące. Robiłem inne rzeczy, które dla sławy powiedzmy i to wykańcza, jeśli to się robi tylko dlatego.
W kwestii sławy w przedwojennym szlagierze śpiewano: sława to raj, przez całe życie wiosna i maj. Dzięki Bogu nie jesteśmy sławni, więc na sprawie się nie znamy i opinii nie mamy.
Ale matka Polka musiała przygarnąć tego szczeniaka.
I od tamtej pory zrobiło się tu bardzo miło i towarzysko.
No, bezdomne przedszkole.
W dobie COVID-19 uaktywniły się ruchy antyszczepionkowe, które już przed pandemią podważały skuteczność i potrzebę prowadzenia szczepień ochronnych. W dłuższej perspektywie grozi to powrotem chorób, które zostały opanowane i nie stanowiły do tej pory zagrożenia. Jak informuje doktor nauk medycznych Filip Raciborski, odchodzenie od szczepień może przynieść pogorszenie jakości życia Polaków, poczucia bezpieczeństwa i ogólnego dobrostanu.
Pytanie dotyczące popularności w chwili obecnej ruchów antyszczepionkowych jest dość złożone. Trzeba zastanowić się, w jaki sposób się komunikują, jakie informacje są przez nie podnoszone. W chwili obecnej jednym z wątków jest kwestia wolności, która w Polsce spotyka się z dużym zainteresowaniem. Jest wykorzystywana często właśnie do promocji właśnie odchodzenia od programów szczepień, obowiązkowości, dawajmy wybór. Natomiast nie bierze to pod uwagę właśnie perspektywy zdrowia publicznego, ochrony innych. Moja wolność w pewnym miejscu się kończy tam, gdzie narusza wolność innej osoby. Co mam myśleć o tym, jeżeli Przez to, że ja się nie zaszczepię, zachoruje inna osoba, czy w jakiś sposób nie naruszam jej bezpieczeństwa i kwestia mojej odpowiedzialności z tego względu. Natomiast dlaczego to jest tak popularne? No, powiedziałbym, że część tych treści, które my określamy jako antyszczepionkowe, opierają się na przekazie silnie emocjonalnym, odwołują się do pojedynczych przykładów, powiedzmy jakichś powikłań, czy bazują na emocjach, na tym, na co zwracamy szczególną uwagę. Próby na przykład prostego polemizowania w mediach społecznościowych z treściami, które są nieprawdziwe, paradoksalnie powodują zwiększanie popularności tych treści, dlatego stają się one bardziej widoczne, z uwagi na to, że każdy komentarz zwiększa zasięg takiej treści. W związku z tym osoby, które w dobrej wierze próbują prostować takie informacje, podawać argumenty naukowe, tak naprawdę powodują, że ta pierwotna informacja, która jest nieprawdziwa, staje się coraz bardziej popularna. Więc mógłbym na przykład zachęcać do sięgania do informacji z wiarygodnych źródeł, z instytucji naukowych, rządowych, które publikują te informacje sprawdzone, oparte na faktach naukowych. Ja jestem zdania, że właśnie debata wokół COVID, szczepień przeciwko COVID-19, bezpieczeństwa tych szczepień, potencjalnych działań niepożądanych, ale też skuteczności wpłynie na świadomość w zakresie ogólnie szczepień ochronnych. Dlatego, że jeżeli ktoś nabierze wątpliwości do jednego typu szczepień, to dlaczego miałby nie przestać wątpić w inny rodzaj szczepień? Więc istnieje spore ryzyko, że im więcej będziemy właśnie popularyzować treści dotyczących właśnie potencjalnych działań niepożądanych, straszyć ludzi tym, to zaczną się bać wykonywać inne szczepienia. W konsekwencji właśnie obniżając ten poziom wyszczepialności, poziom bezpieczeństwa z perspektywy całej populacji. Działania niepożądane oczywiście one istnieją, ale są w większości przypadków bardzo rzadkimi zdarzeniami. I generalnie w przypadku szczepień korzyści znacznie przewyższają ryzyka. Natomiast jeżeli ktoś uzna, że jest inaczej, zdecyduje się, że nie będzie szczepił swojego dziecka, to w dłuższej perspektywie możemy spotkać się z chorobami, które wydawało się, że są wyeliminowane, które nie stanowiły do tej pory zagrożenia, ale one mogą powrócić i w ten sposób zmienić świat, w którym żyjemy, zmienić niestety na gorsze.
Na zakończenie zapraszamy na trochę przyrody z Piotrem Grzegorzkiem.
Wśród ciekawych, a rzadkich w Jaworznie gatunków roślin na uwagę zasługuje ozdoba pewnego muru przy ulicy Polowej. Po raz pierwszy z tym gatunkiem w tej okolicy spotkałem się 10 grudnia 2013 roku. Teraz spotkaliśmy się 2 grudnia 2021. W międzyczasie widywaliśmy się w rejonie Doncaster w Anglii. W Polsce zobaczyłem go jeszcze w Siedlcu koło Krzeszowic. To było w 2017 roku.
Roślina z natury występuje w południowej i południowo-zachodniej Europie. Stamtąd ruszyła w świat. W Polsce trafia się dość rzadko i to przede wszystkim na zachodzie. Do nas trafiła na początku XIX wieku z Włoch. Gatunek do niedawna reprezentował rodzinę trędownikowatych. Teraz po rewizji taksonomicznej jest to rodzina babkowatych. Jeszcze w Roślinach Polski Władysława Szafera należał do rodzaju lnica pod nazwą lnica bluszczykowata Linaria cymbalaria. Nasza bohaterka uwielbia zasiedlać mury. Jej pędy są nitkowate, rozesłane, a drobne listki przypominają liście bluszczu. Kwiaty podobne są do popularnej lwiej paszczy. A poza tym, co ja tam będę opowiadał o jej wyglądzie? Wszystko jest na filmie i dołączonych zdjęciach. Podobno jest łatwa w uprawie i aż dziw bierze, że w Jaworznie widziałem się z nią tylko pod wymienioną na wstępie miejscówką.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego i spokojnego weekendu. Do zobaczenia już w poniedziałek.